Siema wszystkim, mam na imię Tomek i witam na moim kanale Wine Tuber. Specjalny odcinek, specjalny, ponieważ pierwszy odcinek w języku polskim, w którym to dowiecie się, jak w Pałacu Prezydenckim dobrać wino do posiłków, czyli jaka władza, taki serwis.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Paweł Gajdak, pracuję w Pałacu Prezydenckim jako kelner. Chciałbym Państwu pokazać, jak można łatwo dopasować wino do posiłku. Może zaczniemy od aperitivu. Wino na przykład białe, francuskie Sancerre, jest bardzo wytrawne i jest kwaskowe.
No i proszę Państwa, jesteśmy w Pałacu Prezydenckim. Mamy kryzys gospodarczy, mamy COVID, mamy PiS u władzy, a kolega na aperitif poleca nam francuskie Sancerre. No nie, gdybym to ja był tym kelnerem, od razu zasugerowałbym wszystkim gościom, że w Polsce produkujemy rewelacyjne petnaty, że w Polsce mamy Gostart, czyli wino musujące produkowane metodą szampańską, że w Polsce również mamy super, fantastyczne, wytrawne cydry.
Jeżeli chodzi o przystawkę, zazwyczaj dajemy rybę, kurczaka czy coś delikatnego na początek. Do tego powinniśmy dać oczywiście też, no nie aż tak wytrawne wino, jak mówiliśmy wcześniej, ale powinno być wytrawne.
No i punkt numer 2. Mamy przystawkę, coś delikatnego, może ryba, może kurczak. Powinniśmy podać wino wytrawne, ale nie aż tak wytrawne. No cóż, na moim miejscu prawdopodobnie podałbym wino półwytrawne.
Chyba że jest to na przykład kurczak z owocami czy sałatka z jakimś sosem owocowym. Wtedy oczywiście dobrze byłoby dać półwytrawne wino. Można dać jakiegoś Rieslinga, można dać Spätlese, czyli niemieckie wino z winogron, które są już po pierwszym przymrozku. I jest to
No i tu mam wrażenie, że kolega się troszeczkę zakręcił. Brawo za wino półwytrawne do przystawki, co się zgadzamy. Natomiast w czym się nie mogę zgodzić, to że Spätlese nie jest winem typu Eiswein. Spätlese i Eiswein to są dwa wina oczywiście z późnego zbioru, natomiast różnica między Spätlese a Eiswein, oprócz zawartości cukru, jest jeszcze fakt, że Eiswein jest zawsze winem, który jest zbierany po pierwszych przymrozkach.
Jeżeli chodzi o zupę, no nie będziemy oczywiście popijali winem rosołu, ale jeżeli jest to zupa gęsta, jak na przykład gulaszowa, wtedy też możemy dać wino. Jedynym winem, jakie możemy podać w tej sytuacji, jest wytrawne sherry.
Co?
Ogólnie jest przyjęte, że jest to jedyne wino do zupy. Jeżeli
Okej, więc tak, z czym na pewno mogę się zgodzić z panem Pawłem, że jeżeli podamy tradycyjny żurek, to fantastycznym winem do tego będzie na pewno Manzanilla Pasada, czyli wytrawny sherry. Jeżeli podamy klasyczną grzybową, taką grzybową na Wigilię, z suszonych grzybów, fantastycznym winem do takiej zupy będzie na pewno wytrawne sherry Oloroso. Natomiast czym się nie mogę koniecznie zgodzić z panem Pawłem, to że do każdej zupy i jedynym winem, który możemy podać, jest wytrawne sherry. Co jeżeli podamy chłodnik truskawkowy w trakcie wakacji? Co jeżeli podamy barszcz czerwony z uszkami? A co jeżeli podamy zupę cebulową? Wtedy też podamy sherry? No zdecydowanie nie.
po wołowinie z czerwonym winem podać delikatną rybę z białym winem. Wtedy możemy nie czuć już tego smaku. Dlatego też przed tym drugim daniem delikatnym dobrze jest dać na przykład łyżkę sorbetu cytrynowego, który zniweluje nam zupełnie smak poprzedniej potrawy i możemy zaczynać już wtedy rybę z białym winem.
Tu się z panem Pawłem po części zgadzam. Mamy wołowinę, później podajemy rybę, delikatną rybę, więc warto podać sorbet cytrynowy, by oczyścić nasze kubki smakowe. Włosi nazywają to intermezzo. Ale sam pan Paweł powiedział, że ryba jest bardzo delikatna. W związku z czym, co ja bym zrobił? Poszedłbym do szefa kuchni grubo przed serwisem i powiedział: szefie kuchni, mamy delikatną rybę, później podajemy wołowinę. Może powinniśmy zmienić kolejność podawania potraw. Dla mnie będzie łatwiej podać wina, goście będą bardziej zadowoleni, idealne rozwiązanie.
Oczywiście po drugim daniu, na przykład ciężkim, po dziczyźnie, czy po czymś z ciemnym sosem, z czerwonym winem, jeżeli chcemy podać na przykład bardzo delikatny deser. I znowu musimy zniwelować jakoś ten smak. Przed deserem można podać plasterek sera, czy kawałeczek sera, wszystko jedno jaki, czy on będzie pleśniowy, czy podpuszczkowy, czy żółty, wszystko jedno. Chodzi o to, żeby zniwelować ten smak przed deserem i wtedy będziemy wyraźnie czuli smak tego deseru.
No nie. I tutaj kolegę Pawła troszeczkę poniosło.
Po drugim ciężkim daniu, po dziczyznie, przed deserem pan Paweł poleca podanie nam ser. Jakikolwiek, czy to podpuszkowy, czy pleśniowy. No nie, nie podamy pleśniowego sera przed deserem, to na pewno nie zniweluje smaku. Tutaj idealnym rozwiązaniem byłoby wrócenie do naszego sorbetu cytrynowego, czyli podanie sorbetu cytrynowego przed deserem, zasugerowanie gościom chwilkę przerwy, dolanie wody, niekoniecznie wysoko mineralizowanej i wtedy na pewno będziemy mogli poczuć swój deser.
Za to do czerwonego wina układamy serwetkę troszkę inaczej, robimy tak zwaną krawatkę. Krawatka oprócz tego, że jest ozdobna, to jeszcze zapobiegnie temu, żeby jakaś kropelka czerwonego wina spadła nam na stół i niestety będzie nieprzyjemnie, ponieważ zostawia ślady.
Więc panie Pawle, krawatki na wino wyszły z mody 20 lat temu, ok? Żaden szanujący się sommelier, żaden dobry kelner nie używa w dzisiejszych czasach krawatki. Używamy serwetkę w trakcie serwisu. Okay? To po pierwsze. A po drugie, jak tutaj widzieliście, kolega w trakcie otwierania butelki kręcił butelką. Okay? Nie kręcimy butelką w trakcie jej otwierania. Jedynym winem, który możemy kręcić w trakcie otwierania, jest to wino musujące. To po pierwsze. A po drugie, ważną rzeczą jest też to, żeby gość, który zamówił butelkę wina, cały czas był w kontakcie wzrokowym ze swoim winem.
Jako ciekawostkę możemy jeszcze spojrzeć sobie na to wino. Wiadomo, że jest czerwone, no to każdy widzi, ale na przykład nie widzimy butelki, a chcielibyśmy wiedzieć, czy to jest młode wino, czy stare. Dlatego brzeg tego wina łączący się z kieliszkiem, jeżeli weźmiemy pod światło, zobaczymy, że on jest albo wchodzi w fiolet, czyli wino ma mniej niż 3 lata, albo wchodzi w brąz, czyli ma 3 lata albo więcej.
No więc tak, o ile z fioletem i młodym winem można tutaj się z panem Pawłem zgodzić, o ile z brązem całkowicie nie. Wino, które ma więcej niż 3 lata, czyli 3-4 lata, nie będzie miało koloru brązowego. Tu mówimy o winach 7-8-letnich co najmniej i wszystko w zależności od tego, jaka to jest odmiana winogron i jak wino było przechowywane. Dzięki serdecznie, że zostaliście ze mną do samego końca. Taka mała konkluzja. Ten film nie jest przeciwko panu Pawłowi. Nagrałem ten film tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać wam wszystkim, pokazać waszym pracodawcom, jak bardzo ważną rzeczą jest zainwestowanie w pracowników. Jak bardzo ważną rzeczą zainwestowanie jest we własnego siebie. Dlatego, jeżeli chciałbyś poszerzyć swoją wiedzę winiarską albo dopiero zaczynasz swoją przygodę z winem, zachęcam gorąco do dołączenia do Stowarzyszenia Sommelierów Polskich. Link znajdziecie poniżej. Zachęcam również do dołączenia do tak zwanego WSET-a, czyli Wine and Spirit Education Trust, który prowadzony jest w Polsce przez wielu fenomenalnych ludzi. Linki znajdziecie poniżej. Jak również zachęcam do dołączenia do Court of Master Sommelier, prowadzony przez dwóch polskich Master Sommelierów. Oni są naprawdę fenomenalni. Link również znajdziecie poniżej. Jeżeli podobał Wam się ten film, wiecie, co macie robić. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. I taka moja ostatnia konkluzja na koniec. Panie prezydencie, oprócz kelnera trzeba zatrudnić sommeliera.